Już ustawiono na środku boiska i za chwilę sędzia główny spotkania Leszek Lewandowski rozpocznie dwudziestą piątą kolejkę dla obydwu tych drużyn. Rozpoczęliśmy odmierzanie czasu. Wszystko, co dzisiaj zobaczycie, będzie sprawiało, że ten weekend będzie dla Was weekendem radosnym. Sebastian Siwek. Sebastian Siwek podcinka, nie było spalonego. Hat do tej piłki zdąży, ale jest tylko Paweł Szołtys. Hat zatrzymał całą tę akcję. Sebastian Siwek. Sebastian nawinął na prawą nogę. Próba uderzenia, ale to uderzenie zablokowano jeszcze. Rybak wybija piłkę. Matera do Rzepy, nie ma pozycji spalonej. Nawrocki był cofnięty. Rzepa. Rzepa cały czas, no ale nie bardzo było z kim. Mocne to dośrodkowanie. Hat, Hat i jeszcze Dumin. Tym razem to uderzenie rzeczywiście było konkretne. Mocne dośrodkowanie. Paweł Szołtys, oj i Michał Szal. Troszkę sobie poprzeszkadzali. Piłkę Barteczko zdenerwowany swoją głowę opuścił i jakby wyłączył się już praktycznie z gry. Siwek, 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 Szołtys, Szołtys. I głowa Nawrockiego powoduje, że e, Rzepa, piłka odchodząca, dobre to dośrodkowanie. Siwek minimalnie obok bramki e, bronionej przez Andrzeja Dumina. No, ale czasami wygląda to tak, jakbyśmy nie mieli z kim grać, ale tu znowu jest pięciu, sześciu zawodników w czarnych koszulkach. E, Siwek, Siwek już e, wchodzi w pole karne. E,
Ja pitole, szkoda.
I boczna, niestety boczna siatka. Nie tak odbiła się piłka, jakbyśmy chcieli. E, no i w momencie przyjęcia z równowagi e, e, Rzepa e, pomógł sobie w przyjęciu Tarka. Już rozpoczęliśmy grę, spieszymy się, bo rzeczywiście tego czasu nie zostało za dużo. E, mocne uderzenie. No niestety Matera nie trafia w światło bramki, bo to światło skutecznie zasłonił Andrzej Dumin i ma na piłkę. <clears throat> Przepraszam. A Szal, po raz kolejny Szal przy piłce, ale to wciąż jest daleko od bramki Dumina. Kowalski, Siwek dobrze przyjął, dobrze się odwrócił, ale znowu jest problem z kim, jak, gdzie, bo kiedy to wiemy, to trzeba zrobić dzisiaj. Szołtys, Rzepa i popychany. I mamy rzut karny. Rzut karny dla naszej drużyny. Dobre wejście Pawła Szołtysa. Po raz pierwszy chyba w tym meczu, w momencie rozegrania Paweł Szołtys wychodził na wolną pozycję. Słyszycie Państwo też komentarz naszego kamerzysty. Sebastian Siwek, Dumin, Sebastian Siwek i jeden do zera dla naszej drużyny.
Jest.
jeden do zera. Mamy drugą połowę. Ja tylko mocuję się tutaj z kursorem trzynasta, czyli pięćdziesiąta ósma minuta i wygrywamy zero do jednego z drużyną Śląska Demarko Świętochłowice. O ile dobrze widzę, to Tarka, a na boisku gdzie pomoże speaker. Kowalski? Kowalski minimalnie nad bramką bronioną przez Andrzeja Dumina. Świętochłowice, Rybak. Rybak, dobra piłka, tu trzeba uważać, bo tu przy piłce jest Lesik. Michał Szal musi być bardzo blisko, musi być asekurowany. Spóźnił trochę Kowalski. Kowalski bliżej do... Wyszła, wyszła, już sygnalizuje pozycję spaloną Lesika. Szołtys. Matera. Szołtys. Szołtys do Rzepy. Rzepa, zablokowane to uderzenie. Jeszcze przy piłce będzie Siwek. Siwek chciał uderzyć, ale na drodze stanął mu i nad bramką przebija piłkę Andrzej.
Brawo Sebastian, brawo.
Byłoby to kolejne spotkanie, którego Śląsk Świętochłowice. Paweł Szołtys. Paweł Szołtys nie wygrywa. Paweł Szołtys po prawej stronie biegnie Rzepa. Dobre zagranie do Sebastiana Rzepy. Rzepa, ta piłka mu podskoczyła i Rzepa jeszcze nie trafia. Jest Szołtys, dobre zagranie.
Jeden na jednego, jeden na jednego.
Szołtys już minął zawodnika Śląska Świętochłowice, ale ten jeszcze spod nóg wygarnął mu piłkę. I mamy kolejny rzut rożny dla naszej drużyny. Tym Panowie, no, no, sami Państwo widzą, robimy sobie niepotrzebnie kłopot. Do kto w tym momencie jest przy piłce? No trudno to określić. Bielusiak. Poprzepychał się troszkę Bielusiak. E, Cały czas Rybak. No i tu już Szal musi się spieszyć. Szal. No i swoim doświadczeniem Paweł Florek. Już mocny, mocny wyrzut. Jest Maciek Wolny, Maciek Wolny zejdzie do prawej nogi, chyba Maciek Wolny w polu karnym, Maciek Wolny, Maciej Wolny i nie wtoczyła się piłka do bramki Andrzeja Dumina.
Ajajaj.
Już e, wymagają to ostatnie sekundy koncentracji e, i Florek i tak zwana szuflada. I drodzy Państwo, Łagiewnicka przynosi nam szczęście.
Jest!
Trzy punkty.